Od chwili, kiedy wstałem, wypiłem kawę, zastanawiam się, na czym polega ta afera z kawalerką Nawrockiego. Gdzie jest istota zarzutu? To usiłuję zdefiniować, może ktoś mi pomoże. No bo jeżeli rozumiem, to jednym z zarzutów jest to, że Karol Nawrocki nie był w stanie odnaleźć pana Jerzego, którym miał się opiekować, a dziennikarze Onetu znaleźli szybko, nie? No nie wiem, tam może nie każdy ma służby na usługach i nie każdy ma takie zdolności czy uprawnienia wywiadowcze. Albo drugi zarzut, że Karol Nawrocki skłamał podczas debaty, że miał jedno mieszkanie, tylko że nie skłamał. Ja słuchałem wielokrotnie tej opowieści, to jest bzdura. Karol Nawrocki porównał się do zwykłych, nie pamiętam dokładnego cytatu, ale porównał się do zwykłych Polaków, którzy tam mają jedno mieszkanie, ale to nie jest to samo, co powiedzenie, że miał jedno mieszkanie. Uczepili się tego jak pijany płota, a to, że tak powiem, tam nie ma twardego powiedzenia, że miał jedno mieszkanie. Szczerze mówiąc, w ogóle nie ma tam powiedzenia, że miał jedno mieszkanie. Teraz tak. Pan Harłukowicz, znany na przykład z tekstu o amunicji, z którego Stanowski zrobił, mówiąc bardzo oględnie, jesień średniowiecza. Czy też z takiego tekstu pamiętam o prezydencie Lubina bodajże, który miał być nielegalnie inwigilowany przez ABW za czasów rządów Zjednoczonej Prawicy, tylko że nawet wtedy ten prezydent Lubina coś zaprzeczał. A później nie tylko się okazało, że w wyniku audytu chyba Siemoniaka już, że nic takiego nie miało miejsca, to że o właśnie sarenki sobie pobiegły. Chyba je trochę przestraszyłem, przepraszam. To jeszcze okazało się, że materiał, reportaż superwizjera, czy czegoś takiego, już nie pamiętam, w którym pokazywano rzekome wejście do nie wiem, tam domu czy czego tego prezydenta Lubina, to w ogóle było zupełnie coś innego, nagranie skądinąd. Więc no, przepraszam najmocniej, ale rewelacje pana Harłukowicza jakoś dziwnie mnie nie, no powiedzmy, nie budzą mojego zaufania zwykle. A pan Andrzej Stankiewicz to jest oddzielna kategoria, która, nie ukrywam, jest moim jakimś rozczarowaniem, bo kiedyś nawet chodziłem do jego programów, ale mam wrażenie, że się dziwnie zmienił. I z pozycji człowieka, z którym się nie zgadzam, bo nigdy się nie zgadzaliśmy, ale powiedzmy, że można byłoby uznać, że jest jakoś tam intelektualnie uczciwy, No odnoszę wrażenie, że jakoś tak zszedł dziwnie. Więc wybaczcie, ale nie, to mnie nie poruszy, tak jakbyście pewnie niektórzy chcieli, żeby mnie poruszyło i jeżeli się to połączy z zarzutami, pewnie mającymi jakieś podstawy o to, że artykuł mógł powstać na bazie jakichś przecieków z obecnych służb, a też desperacji, w jakiej znalazł się sztab Rafała Trzaskowskiego, a też poprzednich manipulacji Onetu na różne sposoby i pisania jakichś bzdur na temat Karola Nawrockiego. To ostatnio Wojciech Mucha ciekawą rzecz zauważył, że tam w artykule o Karolu Nawrockim, oczywiście krytycznym, jak żeby inaczej, są takie możliwości reakcji emocjonalnej, sobie różne buźki można zaznaczyć. I jakkolwiek pośród tych, które na dole są wymienione jako najczęściej występujące, dominowały pozytywne, to na górze tam tak symbolicznie były taki rechot i jakaś taka zagniewana buźka, nie? Później jak Wojciech Mucha to napisał na X-ie, to to wzięło i wszystko zniknęło i tego już nie da się sprawdzić, więc darujcie, ale nie, to nie są ludzie, którzy budzą moje jakiekolwiek zaufanie. Inna sprawa, że sztab Karola Nawrockiego zbyt nerwowo moim zdaniem się tłumaczy, to nie wiem, dlaczego się nie odniesie po prostu do tych zarzutów, jakby taką dominującą linią obrony jest, że a właśnie służby, a coś tam i tak dalej. Ale no, wydaje mi się, że to byłoby dosyć łatwe do rozstrzelania, więc to bym <laughs> zalecał, jeżeli ktoś by tego słuchał. Natomiast nie, Onet, Ringer, Axel Springer, panowie Harłukowicz, ani Stankiewicz. No nie, nie.